Seensven, zagraniczny twórca, który stworzył szereg więzień, z których, jak sam określił, ucieczka jest niemożliwa. Ale czy na pewno? Dziś postaram się uciec z najtrudniejszego do ucieczki więzienia, które nosi nazwę Skarbiec Gai. Na początku musiałem opracować sprytny plan ucieczki. Jak możecie się domyślić, nie było łatwo. Zważywszy na to, że miejsce to jest zabezpieczone szeregiem różnych zabezpieczeń, chociażby mechanizmem Chunkban, który powoduje wyrzucenie osoby trzeciej z serwera, jeśli ta natknie się na chunk z tą maszyną. Dlatego też pomoc z zewnątrz od razu mogłem wykluczyć. Poza tym, samo wejście do więzienia musi odbyć się za zgodą strażnika, gdyż dostanie się do niego w inny sposób niż poprzez portal jest niemożliwe ze względu na perfekcyjne zabezpieczenia. Po kilku godzinach analizowania więzienia oraz szczegółowego czytania handbooku doszło do mnie, że wyjście z tego więzienia jest możliwe. Co by nie mówić, perfekcyjne zabezpieczenia powodują, że cały plan zależy od tego, czy będę miał szczęście, czy też nie. Po włączeniu portalu przez strażnika wszedłem do niego i zrespiłem się w miejscu, w którym powinienem odłożyć wszystkie przedmioty. No właśnie, powinienem. Nie zrobiłem tego. Większość zawartości swojego ekwipunku odłożyłem do Ender Chesta, zostawiając w swoim eku jedynie kilof, dwa wiaderka mleka oraz shulker boxa ze wszystkimi potrzebnymi przedmiotami do ucieczki. Musiałem również brać pod uwagę, że na serwerze znajduje się dwóch strażników, a w każdym momencie na serwer może dołączyć kolejny. Po wejściu do portalu strażnik otworzył mi przejście do korytarza, gdzie udałem się do pierwszego bedtrapa. Moim zadaniem w tym momencie jest zniszczenie tego bloku, aby dostać się do miejsca, w którym sprytnie przemycę itemy do kolejnego etapu. Problem był jeden. Nałożony na mnie efekt Mining Fatigue, tak to się chyba czyta, przez co zniszczenie tego bloku zajmie mi około 13 minut. Ryzyko było takie, że w każdej chwili strażnik mógł zobaczyć, co kombinuję poprzez glitch z kompostownikiem. Wtedy zabawa by się skończyła. Miałem szczęście, bo żaden ze strażników nie zdołał zobaczyć tego, co kombinuję, a ja odłożyłem itemy na enchant, tak aby udało mi się je podnieść w korytarzu obok. Dostałem rozkaz, żeby kliknąć w łóżko i stać jak najbliżej niego. Wtedy strażnik aktywował trapa, który sprawił, że znalazłem się w korytarzu obok ze swoimi itemami. A więc mamy pierwszy sukces. Doszedłem do kolejnego bedtrapa, tutaj było o tyle trudniej, że tuż obok strażnik miał wgląd, jak wygląda moja droga do celi. I w każdym momencie mogłem zostać przyłapany. Zniszczyłem obsydian i przedostałem się do środka trapa, gdzie zniszczyłem pierwszy enchant, a na drugi umiejętnie rzuciłem całą zawartość swojego ekwipunku. Ale kenzi, strażnik przecież zobaczy te przedmioty. No nie do końca. Od enchantu strażnika dzielą trzy bloki, a rzucone na enchant itemy przez animację książki są ciężkie do zauważenia z jego perspektywy. Dlatego też szansa na to, że strażnik to zauważy, jest naprawdę minimalna. Idąc już właściwie ostatnią prostą do celi, w moim tunelu stał strażnik, a moją ostatnią szansą na powodzenie tego planu zostało położenie shulker boxa w tym miejscu i wyjęcie z niego przedmiotów, które umożliwią mi wydostanie się z celi. Jeśli mi się nie uda, wszystko pójdzie na marne. Niestety tak banalna czynność stała się tak trudna.
Byłem zmuszony grać na zwłokę i czekać, aż strażnik albo odejdzie, albo zrobi cokolwiek, co umożliwiłoby mi postawienie shulkera. Niestety nic z tych rzeczy się nie stało. Serio, próbowałem już wszystkiego, byleby postawić ten shulker niezauważony. Nawiązałem interakcję z strażnikiem, gdzie udało mi się leciutko go zbejtować na otworzenie przejścia dalej. Wreszcie postawiłem shulker boxa i wziąłem wszystkie potrzebne mi przedmioty. Dzięki temu, że zapamiętałem, że kawałek dalej było przejście i to, że zaryzykowałem pisząc taką wiadomość, sprawiło, a raczej przyniosło mi ogromne powodzenie, bo ten bait tak naprawdę okazał się prawdą, bo faktycznie przejście nie było aktywowane. Gdy strażnik odszedł, szybko postawiłem blok obsydianu, zniszczyłem tabliczki, wylałem wodę, aby móc pływać i musiałem zamknąć trapdora, by nie wpaść do celi, a dostać się do mechanizmów odpowiadających właśnie za te cele. Zablokowałem wszystkie możliwe wejścia, aby żaden strażnik się do mnie nie dostał. Mega proste. Musiałem dostać się do mechanizmów, dlatego też podjąłem się zniszczenia wejścia do jednego z tych pomieszczeń. Było to o tyle bezpieczne, że strażnicy, aby mnie przed tym powstrzymać, musieliby zniszczyć postawione przeze mnie bloki obsydianu, co zajmie im naprawdę dużo czasu, przez efekt mining fatigue, który jest nadany każdemu graczowi na serwerze. Co prawda, strażnik mógłby wyłączyć ten efekt, ale byliby oni świadomi tego, że uczynienie tego przybliżyłoby mnie tylko do ucieczki, bo zdejmując ten efekt sobie, zdejmują też go i mi. Dostałem się do mechanizmu, gdzie musiałem zniszczyć piston, a następnie target block. Teraz musiałem odpowiednio rzucić perłę, aby dostać się do tunelu z redstone'em, a tam moim celem było zniszczenie pochodni. Banalne. Szybko musiałem dostać się na koniec tunelu, by przerzucić wszystkie itemy potrzebne mi do ucieczki z celi. Cały czas pamiętałem o tym, że muszę działać szybko, aby strażnicy nie zauważyli przedmiotów leżących na ziemi poprzez bug z kompostownikiem. Niezauważony cofnąłem się naprawić cały mechanizm, zniszczyłem wcześniej postawiony obsydian, dostałem się do pokoju, w którym musiałem wybrać celę, poszedłem do celi na east, gdyż w tej celi odłożyłem wszystkie swoje przedmioty, strażnik odblokował mi korytarz prowadzący do ostatniego bedtrapa na mojej drodze, kliknąłem w łóżko i udałem się do shulkera, który musiał mnie zabić, abym pojawił się w celi. Pojawiłem się w celi ze wszystkimi przedmiotami. Musiałem działać szybko, bo strażnik kontrolował to, co się dzieje w celi. Wykorzystałem wcześniej przećwiczonego przeze mnie buga, za pomocą którego używając pereł, jestem w stanie wspiąć się po ścianie. Gdy byłem już na samej górze, skierowałem celownik ku górze. I tym razem za pomocą kolejnego błędu gry, również za pomocą perły, spróbowałem przedostać się do pomieszczenia głównego, które steruje całym więzieniem. Skąd wiedziałem, że jest ono nade mną? Dzięki dokładnej wcześniejszej analizie więzienia wiedziałem, że rzucając perły cały czas w górę, w jedną stronę, powinienem pojawić się dokładnie w tym miejscu. Ryzyko spotkania strażnika na swojej drodze było tak ogromne, że wręcz pewne. Proszę, proszę, proszę. Nie wiem, jestem tak blisko. Dawaj, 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 dawaj. No zaraz mi się perły pokończą. O! Jestem! Jestem, jestem!
Tak też się stało. Ogromnie się przestraszyłem, bo nie miałem itemów, a strażnik stał 10 kratek ode mnie. Nie jestem też pewny, czy strażnik mnie wówczas zauważył, czy miał awka, ale w każdym razie dzięki temu, że szybko przedostałem się do Ender Chesta, za pomocą Ender Perły mogłem wyjąć itemy i podjąć się walki ze strażnikiem. Ty, co on robi? Zobacz, pyk, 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 Mike Tyson. Dawaj, dawaj, jo, jaka strefa, oj, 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 kłopoty, kłopoty. Oj, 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 ktoś, oj, oj, ej, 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 jajco, nie rozpędzaj się, nie rozpędzaj się, maleńka. Ty, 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 dobra, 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 ale on jest mój, ale on jest mój. Nie, wow, ktoś się wysypał. Dobra, dawaj mi te karty. O, mam w ekwipunku, klasa. Udało mi się go zabić. Zabicie strażnika było kluczowe, ponieważ tylko z niego mogłem zyskać książkę, która służyła jako karta kontroli portalu. Tylko po co mi ta karta? Muszę przedostać się do sterowni portalu, a tam za pomocą niej zyskam uprawnienia do sterowania ustawieniami, dzięki którym opuszczę to koszmarne więzienie. Ale żebym to grał. Dobra, muszę tak, tak, tak i tak i klasa. Dobra, portal control, dobra, ej, dobrze szedłem, dobrze szedłem, jest git, jest git, jest git, ej, serio jest git. To chyba jest jedyne zabezpieczenie, żeby tam się dostać, tą perełkę trzeba przebugać. Jest, dobra, jesteśmy, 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 jesteśmy. Klasa, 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 jest to na pewno? Dobra, jest git. Uff, jazda. Chwila, to muszę to wyłączyć, to wyłączyć, nie, to muszę wyłączyć i to wyłączyć chyba. I teraz będzie finito. Dobra, jednak wyłączymy ten inner portal i będzie chyba git. Wróciłem się do sterowni, gdzie moim zadaniem było włączenie portalu odpowiadającego za wyjście. Teraz musiałem się jakoś do niego dostać. Więzienie jest tak ogromne i ma tyle zabezpieczeń, że samo dostanie się do tego portalu, znając ścieżkę, zajęło mi ponad 10 minut. Dobra, szybko trzeba znaleźć to wyjście. Gdzie to było, gdzie to było, gdzie to było? To chyba tu, albo i nie. Nie, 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 to nie było tu. Tędy, o, tu, tego szukałem. Dobra, ja pierdzielę, dobra, teraz prosto, teraz tędy, tędy. O, tak, mamy, jest, tak, tak, jest. Ja pierdzielę. Wreszcie. Niestety wychodząc z portalu, natknąłem się na ostatniego żywego strażnika.
Wracaj do celi. Już!
Nie.
Jak tak, to tak.